Na pewno jako osoba początkująca znasz słowo call. Każdy zna słowo call. Nawet ktoś, kto nigdy nie uczył się angielskiego, pewnie słyszał o słowie call. A co jeśli powiem Ci, że to słowo nie oznacza dzwonić? I wierz mi tym razem, to słowo w swoim znaczeniu nie znaczy dzwonić. Nie będzie tu żadnych trików, nie będzie tu żadnego kombinowania. Logika tego słowa wcale nie oznacza dzwonić. No ale my to tłumaczymy jako dzwonić. Przecież jest takie call 911, żeby ktoś dzwonił po pogotowie, tak? No tak jest to tłumaczone, ale jeżeli zrozumiesz logikę tego słowa, to wtedy zobaczysz, że ono tak naprawdę ma więcej możliwości. Słowo call także jest tłumaczone, tutaj słowo klucz, tłumaczone jako nazywać kogoś. Na przykład mogą do Ciebie powiedzieć call me Darek albo they call her Anna. I przetłumaczymy to jako oni nazywają ją Anna. Jak to jest w końcu dzwonić, nazywać kogoś, może jedno i drugie? Otóż wyobraź sobie, że słowo call oznacza wołać. Tak, to jest kluczowe. Słowo call oznacza tak wołać. I zobacz, jeżeli będziemy do kogoś dzwonić, to tak naprawdę my go wołamy na odległość. Call me on Monday. To tak zawołaj mnie w poniedziałek. Zawołaj mnie zdalnie. Taka jest logika tego słowa. Oczywiście przetłumaczymy to jako zadzwoń do mnie w poniedziałek. Ale jeżeli powiem call me Darek, a ty to przetłumaczysz jako nazywaj mnie Darek, to ja tak naprawdę mówię logiką tego słowa wołaj, wołaj na mnie Darek. We call him Mike. His name is Michael, but everybody calls him Mike. Czyli my wołamy na niego, my nazywamy go Mike, chociaż jego imię to Michael. Więc to nie jest dzwonić. I co, na tym byśmy skończyli? No nie, słowo call ma jeszcze więcej możliwości. Ale tutaj jeszcze dorzucę taką jedną małą kwestię kulturową. Jeżeli ktoś w języku angielskim mówi do ciebie call me i jego imię, to nazywaj go właśnie tym imieniem. Nawet jeżeli jest to osoba wyżej od ciebie w hierarchii. Na przykład poznajesz rodziców swojego znajomego i ten tata twojego znajomego czy znajomej mówi call me John. To nieważne, że on jest 40 lat starszy od ciebie, jeżeli tak ci powiedział, to z grzeczności nazywaj go właśnie tym imieniem. Naprawdę nie ma w tym nic dziwnego, tak to jest w kulturze anglojęzycznej. Słowo call bardzo często też jest tłumaczone i to jest chyba jedno z jego takich najlepszych tłumaczeń, jako zew, wezwanie. Więc dzwonić to wzywa się kogoś na odległość. Jakieś wezwanie do czegoś, to też będzie call. Takie trochę poetyckie znaczenie, ale jak najbardziej używane. Na przykład the call to prayer, czyli wezwanie do jakiejś modlitwy, być może w jakiejś świątyni. Widzisz, ten call to jest taki zew, wezwanie. Albo możesz czuć jakiś zew, jakieś wezwanie, jakieś powołanie do czegoś, na przykład do służby, chcesz zostać żołnierzem. So I feel a call to serve my country. Ktoś mógłby tak powiedzieć, czuję to wezwanie jako powołanie. Bo widzisz, to call to coś go woła. Ma to sens? She felt a call to become a doctor. Czyli ona poczuła zew. Widzisz, wezwanie, powołanie do zostania doktorem, lekarzem. I tak naprawdę z jednego dość codziennego słowa zrobiło nam się kilka innych ciekawych znaczeń. Być może niektóre z tych znaczeń Cię zaskoczyło, jeśli tak, daj znać w sekcji komentarzy. Jestem też przekonany, że jest więcej takich codziennych słów, które kryją inne znaczenia, nieco inną logikę, a to, że rozłożymy je właśnie na czynniki pierwsze, pomoże Ci je zrozumieć w przyszłości. Dlatego śledź mnie, zostań ze mną dłużej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!